Cześć lwiątka, Agnieszka Sovilo z tej strony. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie będę kładła dla Was runki na marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci, ponieważ zbliża nam się wiosna, więc trzeba zobaczyć, co tutaj się będzie działo. Ja poproszę bardzo serdecznie Was o łapeczkę w górę, o ym, piękny jakiś komentarz z buziaczkiem dodatkowo, tak, o to, żebyście zasubskrybowały kanał. E, no może dzięki temu będę częściej wrzucać coś, <laughs> że tak powiem. Macie podany mój numer telefonu, więc możecie się ze mną kontaktować w sprawie czytań prywatnych, na które zapraszam. A teraz już nie przedłużam, tylko sobie patrzę, co to tam dla Was będzie na marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. No dobra, tutaj jakieś zawody miłosne. Wow, że jakieś Armagedony, co tutaj się <laughs> działo? Nie wiem, bardziej etap rodziny, emocjonalnych spraw, ale dobra, zobaczmy tutaj, co idzie dla lwiątek. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Ale patrzę tutaj i właśnie już się pokazują sprawy rodzinne pod Durisas i Naudis odwróconymi. Takie to dziwne. Natomiast dobra, ja zacznę może od spraw, że tak powiem, zawodowo, finansowo, biznesowo, jakiś tam. <laughs> W każdym bądź razie materii. Dlaczego chcę o tym powiedzieć? Dlatego, że tutaj jest pokazana mm, jakaś, nie wiem, nieoczekiwana darowizna. Być może jakieś znalezienie pieniędzy, no chyba że odzyskanie jakiejś wartościowej rzeczy. To jest pierwsza rzecz, która się tutaj kładzie i faktycznie to się pokazuje jako nieoczekiwane. Co tutaj widać jeszcze? Zyski widać. Dzięki mądremu jakiemuś doradztwu, albo waszemu sobie, albo czyjemuś w stosunku do was. Także widać tutaj intuicję w połączeniu z intelektem, która będzie cię doprowadzała do pomnażania obfitości. Fajnych takich zyskownych transakcji, jejku, no może jakiejś wygranej. <laughs> Chociaż no przy Petrie, przy Gebo, dlaczego nie? To są takie fajne dary. W tym czasie wyjdzie doskonale podszkalanie się. No, podnoszenie wszelkich kwalifikacji i nawet bym powiedziała, że zdawanie egzaminów też pójdzie jak z płatka. W ogóle macie tutaj taki bardzo prawdopodobny awans pokazany, chociaż nie wiem, czy to awans, czy w każdym razie to jest podwyżka. Może to być w połączeniu z awansem, podwyżka ze względu na podniesienie Wam stanowiska. Moim zdaniem to jest prawie pewne. Natomiast wielu z Was może doświadczyć po prostu jakiejś premii też uznaniowej, jakiejś nagrody, czegoś, co będzie faktycznie wymierną korzyścią.
Tutaj jeszcze się pokazują takie fajne energie, ale one są energiami takimi twórczymi. I być może marzec zaowocować dla Was, nie wiem, zauważeniem, może rozpoznaniem jakiegoś talentu, w każdym bądź razie jakiejś takiej wyjątkowej umiejętności. Nie wiem, może daru, <laughs> może jakiegoś daru wyjątkowego. W każdym bądź razie tutaj wszelka dyscyplina, wytrwałość i pracowitość, bym powiedziała, że intelektualna, przyniesie fajne, przeogromne takie efekty. Będziecie to widziały po prostu z chwili na chwilę. Także warto w to zainwestować swój czas, warto zainwestować w siebie tak samo. No nie rozmieniać się po prostu na drobne, bo uważam też, że to będzie doskonały czas na naukę wszystkiego, co będzie związane z taką płynną komunikacją. Po prostu możesz w czymś uzyskać doskonałość, biegłość, o tak bym to nazwała. Chyba że niektóre z Was mają predyspozycję na przykład do bycia tłumaczem czy, czy kimś takim, bo to jest też w połączeniu z prawem, z literą prawa, także być może tu o to coś takiego chodzi i poprzez to będzie można dorobić bardzo fajne pieniądze. Dla szukających z Was pracy, ci, którzy no nie mogą jej znaleźć, szukają, ale szukają właśnie w obrębie swojego jakby miejsca zamieszkania, tu jest informacja, że praca jest i to całkiem dobra, ale ona jest pokazana w odległości od miejsca zamieszkania. Także użyć troszeczkę wyobraźni, no wysilić się i korzystać z tego marca, dlatego że pod tym względem akurat będziecie miały farta. Co tutaj bym powiedziała? W zdrowiu jesteście pokazane, no manna jest odwrócona, ale to też Przydurisas, bo to są takie wpływy, takie historie jakieś ropne. Nie wiem, może jakiś owrzodzeń, czegoś takiego, ale to się też pokazuje przy karcie alergii. Że na to zwrócić uwagę generalnie rzecz biorąc, no chyba że macie alergię na kogoś, no to oczywiście od razu się odcinać od tej osoby, nawet nie dyskutować. To łatwo można wyniuchać, patrząc jak się czujecie po spotkaniach z danymi osobami, co się u was w życiu dzieje, jak reaguje wasze ciało. Pamiętajcie, że skóra to jest ten pierwszy taki odzew, gdzie generalnie rzecz biorąc, albo na przykład jak oczy zaczynają łzawić, piec i tak dalej. Nie wiem, może nie macie ochoty albo nie możecie już na kogoś patrzeć na przykład. Ale też bardzo często jest to właśnie taki sierściuch, że swędzi skóra, że jakieś wypryski są, jakieś po prostu no, coś tknęło nie tak jak powinno, że tak powiem, wasz ośrodek wyczuwania, tego takiego pierwszego materialnego wyczuwania, no nie? Także w sprawach uczuciowych ja sobie jeszcze tutaj pozwolę dołożyć karty.
Ach, Matko Bosko Wszechmogąco i wszyscy święci i jeszcze aniołki. Słuchajcie, karty tutaj pokazują, że w sprawach uczuciowych, bo pierwsze co się pojawia, to informacja o jakimś zakończeniu jakiejś relacji e, po krótkim czasie, po, właściwie po krótkim powrocie generalnie, czyli to tak jakby coś się dobrze nie zaczęło, a już się skończyło i to może być po bardzo długim czasie, że tak powiem, rozstania, ale bardzo krótkim okresie bycia ze sobą. Także no nie za koniecznie jest to, czy tam będzie właściwa lokata i czasu, i emocji, bo ja uczuć to tutaj raczej nie widzę, że tak powiem. <laughs> Raczej inne potrzeby mogły tym zarządzać, że się spiknęliście. I to całkiem przeciwstawne. A poza tym są tutaj ostrzeżenia odnośnie tego, by nie dać się wykorzystywać. Mogą być jakieś, po prostu miejcie na to, że tak powiem, azymut. Weźcie pod uwagę, jeżeli wam jakieś sytuacje nie będą pasowały, być może, że ktoś was wykorzystuje, to wcale nie musi być w relacji partnerskiej czy małżeńskiej. To jest pokazane raczej jako konieczność zauważenia, kiedy się czujecie niewygodnie i jakby ograbiane z czasu być może, z uwagi, z być może jakichś swoich dóbr, na przykład, nie wiem, intelektualnych czy jakichś innych. W każdym bądź razie tu trzeba na to zwrócić uwagę. To będzie taki miesiąc, gdzie no żebyś sobie nie pluł lwie po prostu w brodę, zachowuj równowagę. Zachowuj równowagę, bądź dla siebie dobry, bądź sprawiedliwy wobec siebie, tak? I no, asertyw-, ale z asertywnością lwy raczej nie powinny mieć problemu. A jak mają, to się mają szybciutko tego problemu, że tak powiem, pozbyć, bo, bo on wam jest do niczego niepotrzebny. Natomiast tak, w parach, no w parach tutaj jest taka informacja ha, dla tych z was, które już od dawna żyją obok siebie, zamiast ze sobą, że tak powiem. Stoi tutaj obok po prostu zagrożenie rozstaniem, bo to z jednej strony to jest tak, niemożliwość dogadania się, niezrozumienie po prostu siebie nawzajem, też jakieś wykluczające się potrzeby, u jednego to, u drugiego tamto i jakby nie ma tutaj, no, nie ma tego punktu, który by, by to wszystko jakoś scalał, ale także w tym samym czasie jest pojawienie się jakiejś trzeciej osoby po prostu pokazane, która jakby przyspiesza pewien proces, który nie musi być wcale szczęśliwym procesem. No mówię, mnie tutaj stoi zagrożenie rozstaniami, izolację generalnie rzecz biorąc, jakieś wyjście z układu także. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj będzie dla lwiątek z takich rzeczy, na które zwrócić uwagę. Wybitnie będzie trzeba.
Zobaczmy, jakie, nie wiem, decyzje, może jakie sprawy, jakie niespodzianki. O, Mater Dei, Santa Maria. To jest tak. Pierwsze i najważniejsze pokazują się decyzje do podjęcia dla Was, lwy, w marcu oczywiście. E, to te wszystkie dotyczące miejsca zamieszkania. Nie wiem, domu, komórki, lokalu, e, nie wiem, jakiś być może wyprowadzek, przeprowadzek, zmian. No może być oczywiście, że to może <laughs> być zmiana pokoju na przykład, że nie wiem, Franiu idzie do salonu, a ty idziesz do generalnie, że albo nie wiem, dzie-, że u dzieci będziesz zmieniał coś, ale to się wszystko doka-, pokazuje przy jakichś, e, no, czterech ścianach, no po prostu najnormalniej w świecie. I to będą bardzo ważne decyzje. Ym, y, co jest ciekawe, tu jest takie mm, wskazanie, żeby wszystko, co jest możliwe zrobić, e, żeby nie stworzyć sobie, e, nienaturalnych, e, wrogów, żeby sobie nie stworzyć sytuacji konfliktowej, żeby wszystko załatwiać, e, po prostu w sposób pojednawczy, w sposób, który jest kompromisem, który daje, em, poczucie bezpieczeństwa, być może, nie wiem, no wyjścia z twarzą generalnie rzecz biorąc, em, każdemu z zainteresowanych, nie? Także na to trzeba będzie zwrócić uwagę. No i co jest ciekawe, moi drodzy, piękne, śliczne, kociątka najukochańsze. E, no więc, e, kolejne, e, pokazują się, e, konieczności, e, w doprowadzeniu do równowagi sfery emocjonalnej i sfery, e, seksualnej. E, przepraszam, istnieje taka możliwość, że, e, będzie konieczność, e, e, wszystkich na raz doprowadzenia do, że tak powiem, porządku. Czyli spraw z, związanych z mieszkaniem, z domem, nie wiem, z komórką, z działką, z piwnicą, nie wiem, z czymś tam, z, y, emocjami i spraw z natury seksualnej. No takie sytuacje tutaj wyglądają. I tak na koniec, żeby Wam za bardzo nie zawracać głowy, zobaczmy sobie, co tutaj dla Państwa jeszcze się pokazuje. Co tutaj dla Państwa się pokazuje? Proszę Państwa, lwiego. Moje kochane, ym, ja jeszcze tutaj, y, dodam jedną bardzo ważną rzecz. Wy się musicie zająć jakimiś sprawami, które... Bo to jest, to jest, to są propozycje współpracy w, we wszystkich dziedzinach, które są, nie wiem, przez ciebie jakieś, y, Wyuczone albo, nie wiem, tknąłeś je lwie, ale jeszcze jakby nie praktykowane. A przynajmniej nie na co dzień. To są, nie wiem, wszelkie zainteresowania związane z jakąś działalnością artystyczną. To może być cokolwiek. Taniec, śpiew, aktorstwo, jakieś malarstwo, jakieś... E, e, chociaż mnie się tutaj najbardziej pokazuje jakieś, e, nie wiem, rzemieślnictwo, nie wiem, jak, chociaż raczej to chyba będzie rzemiosło, że tak powiem, jakieś artystyczne coś, co przyniesie ci, bo tutaj jest zaproszenie do współpracy. Tu jest też przypadkowe, to tak jakbyś, nie wiem, ty się wysypał <laughs> przypadkiem w jakiejś rozmowie towarzyskiej, albo jakby został, jakbyś został polecony przez kogoś, w każdym bądź razie tutaj jest możliwość faktycznie dużych profitów, nowych znajomości i takiej wielkiej satysfakcji w tym miesiącu z rozpoczęcia tego jakby etapu. I to się dzieje tak fajnie, naturalnie. To nie jest tak, że biegasz za kimś, za czymś, że próbujesz się przebić i tak dalej. Być może to będą też sprawy związane być może z YouTube'em, być może z jakąś nauką kogoś przez jakieś portale i tak dalej. W każdym bądź razie pokazuje mi się to bardzo pysznie. Bardzo pysznie i uważam, że nie jeden lew jak Reksio Szynkę będzie targał temat i ciągnął do siebie, ciągnął. Także uważam, że to jest tak samo przy um, okresie mniej więcej po siódmym, po pierwszym tygodniu jakby marca już tak jakby, więc jakieś imprezy czy cokolwiek macie do zaliczenia w większym gronie albo w nowym gronie, jak najbardziej chodzić, prezentować się, pokazywać, jaki lew jest i niech każdy to widzi. <laughs> A jeszcze do tego używać swojego języka. Ja Was pozdrawiam serdecznie, buziaczki.